W środę. Dzisiaj dla Państwa mamy przecudowne kalafiory 10,50 sztuka. Do tego przyjechały dzisiaj nektarynki. Są za 17 zł kilogram, śliwki 19. Tutaj jest przepiękna zielona cebulka, rzodkiewka, wielka sałata, kurkutka 5,50 sztuka. Co my tu mamy dalej? Mandarynka 9, cytryna 10, grejpfruty przepyszne 11, najlepszy elefant wiadomka 13. Rozmaryn dojechał, jest dużo. Liść laurowy mamy jeden, jutro lub pojutrze powinno być więcej. Winogrono bezpestkowe, konferencja Lukasówka, jabłko Prince, lobo miodowe, szara reneta i ligol. Arbuziki, śliweczki, boróweczki, cudowne truskaweczki.